Danie z piekarnika, pieczone ziemniaczki z serem i z przyprawami, jakieś dorzucone warzywo. Ja wzięłam marchewkę i bakłażan z sosem czosnkowym. Polewamy blaszkę oliwą z oliwek. Ziemniaki szatkujemy lub kroimy w talarki. Oberżynę, bakłażany myjemy. Odkrywamy końcówki, ale nie tak, żeby się warzywo otworzyło. I ja użyłam dzisiaj marchewkę. Możemy użyć dynię lub jakieś inne warzywo, które lubimy, zapiekane w piekarniku. Z wierzchu również polewamy oliwą z oliwek. Pieczemy w piekarniku dwieście stopni, około dwudziestu minut. Widać, kiedy warzywa już się przerumienią. Możemy jeszcze sprawdzić ewentualnie, czy na pewno są gotowe. Wyłączamy piekarnik, posypujemy serem. Ja używam ser mozzarella, bo mi smakuje, i wstawiamy do piekarnika, aby się roztopił. Czosnek miażdżymy, siekamy i posypujemy solą. Zostawiamy tak na parę minut, sól wyciągnie aromat. Jeśli jakieś warzywa kiełkują, nie wyrzucaj je. Na przykład skiełkowany czosnek jest bardzo zdrowy. Po jakimś czasie dodajemy jogurt i mieszamy. Posypujemy wybranymi ziołami. Ja użyłam oregano, może być bazyl, bazylia albo rozmaryn. I gotowe. Smacznego! Na playliście w katalogu Odżywianie znajdziesz więcej przepisów, które pozwalają z łatwością zaplanować prawie cały miesiąc. Zajmuję się poprawą warunków życia, a temat odżywianie to jedna z pierwszych serii. Zapraszam serdecznie.